Znowu ta kolka? Wykorzystaj super moc probiotyku, by pomóc dziecku i sobie. Dziś porozmawiamy o tym z dietetyczką dziecięcą Małgorzatą Jackowską, autorką książek i treści edukacyjnych online, która wspiera rodziców, szkoli profesjonalistów, a na co dzień jest związana z poradnią Centrum Respo. Prywatnie mamą dwóch nastolatków. Maluch płacze. Nosimy, tulimy, podajemy pierś. Nic nie działa. On płacze, my zmęczeni. Co mu się stało?
Ha. No, przyczyn może być wiele. Pewnie zależy to od wieku dziecka, pewnie to zależy od tego, w jakim jest stanie zdrowia, ale najczęstsze właśnie takie zachowania związane z płaczem, z niepokojem u takich malutkich dzieci, noworodków, no to jest tak zwana kolka niemowlęca.
Co robić? <laughs> Rodzice szukają ratunku, bo jest to bardzo trudna sytuacja, nie tylko dla dziecka, które cierpi, płacze, my nie wiemy, prawda, bo nie powie nam, co jest przyczyną, ale też dla rodzica, który chce pomóc, a nie wie jak.
Mhm. Co robić? To też jest dosyć trudno odpowiedzieć krótko na takie pytanie, dlatego że um, po pierwsze ta definicja kolki jest trochę inna, jak spojrzymy na dane naukowe, czy takie mm, definicje naukowe, a trochę inna, jak zaczniemy rozmawiać z rodzicami i z różnymi tam przekonaniami i rodziców, i dziadków, i gdzieś tam otoczenia. E, Dlatego, że mm, często się mówi, że dziecko ma kolkę, jak na przykład jest niespokojne po prostu, albo jak, nie wiem, ma ból brzucha, albo jak zachowuje się inaczej niż zwykle i gdzieś tam trudno jest je uspokoić. Natomiast kolka tak naukowo jest definiowana jako taki nieutulony płacz, który trwa określoną ilość czasu, pojawia się w określonym momencie życia, po trzecim tygodniu do trzeciego miesiąca i się powtarza i trudno jest dziecko uspokoić w jakikolwiek sposób. I przyczyny kolki są bardzo różne, bo one mogą wynikać właśnie z bólów brzucha rzeczywiście, że dziecko czuje, że boli je brzuch, ale mogą też wynikać z tego, że jest przebodźcowane, tak mówiąc kolokwialnie, czyli ma dużo różnych bodźców.
Mhm.
To jest mały człowiek, który dopiero się pojawił na świecie, więc wszystko, co się dzieje wokół niego, to są informacje, które jego układ nerwowy, jego mózg musi jakoś przyswoić i zintegrować.
Mhm.
Więc jeżeli my maluchowi fundujemy dużo różnych bodźców, albo jeśli jest bardziej wrażliwy niż przeciętne dziecko, no to może po prostu odreagowywać w ten sposób i być mu trudno się uspokoić. Więc y, sposobów na kolki jest wiele. Y, one są związane z żywieniem, suplementacją, ale też z takim...
No właśnie, czy są, czy po prostu wiemy, że to kolka i co? I mamy czekać, aż minie?
Możemy próbować różnych rozwiązań. Generalnie z kolką jest tak, że znowu badania różnego rodzaju naukowe, ale też takie doświadczenia przekazywane z pokolenia na pokolenie pokazują, że są sposoby, które pomagają na kolki.
Mhm.
No i zaczynając od tego, że ograniczamy te nowe bodźce, grające zabawki, karuzelki, wizyty w marketach, światła i tak dalej, przez masaże, przytulanie, noszenie, kontakt skóra do skóry. To są wszystko takie bodźce, które, znaczy w zasadzie ograniczanie bodźców, które pozwala na uspokojenie tego układu nerwowego dziecka i dzięki temu no jest mniej tych doświadczeń, który, które mózg musi jakby z, zintegrować i sobie z nimi poradzić.
Mhm.
Druga sprawa to jest odżywianie. No w przypadku takiego malucha mówimy oczywiście o karmieniu piersią albo o karmieniu mlekiem modyfikowanym, albo o karmieniu mieszanym, bo to też może być tak, że jest karmiony trochę tak, a trochę tak. No i zostaje nam jeszcze um, suplementowanie um, probiotyków, albo jest też dużo różnego rodzaju preparatów takich typu jakieś tam, nie wiem, kropelki, jakieś podawanie wody koperkowej i tak dalej, które nie są polecane.
Mhm.
Natomiast z probiotykami możemy próbować, bo faktycznie może to być pomocne.
Probiotyk przy kolce, bo najczęściej chyba rodzicom będzie kojarzył się ze wsparciem przy antybiotykoterapii, prawda?
Tak, bo to jest mm, chyba jedno z pierwszych takich potwierdzonych zastosowań probiotyków i faktycznie probiotykoterapia kojarzy się przede wszystkim z antybiotykami i z tym, żeby je podawać jako taką osłonę dla antybiotyków.
Mhm.
No bo antybiotyk ma za zadanie zabić bakterie, które są niekorzystne dla zdrowia. Ale w naszym organizmie tych bakterii jest bardzo dużo. Jedne są patogenne, czyli szkodliwe, a inne wspierają nasz układ odpornościowy, pokarmowy, nasz organizm generalnie rzecz biorąc. Więc jeżeli stosujemy antybiotyk, no to on może zabijać i te bakterie, które chcemy, których chcemy się pozbyć, ale też może uszkadzać ten, tą mikrobiotę, czyli ten, ten nasz organizm bakteryjny, który mamy w, w organizmie.
Mhm.
I wtedy potrzebne jest takie wsparcie właśnie tak zwane osłonowe, czyli probiotykoterapia.
Probiotyków jest bardzo dużo. Jak wybrać dla takiego maluszka najlepszy? Czym się kierować? Jakąś podpowiedź dla rodziców, bo rzeczywiście dla mnie to też jest nowy temat. Jak rodziłam moją córkę lata temu, to, to w ogóle głównie to kojarzyły mi się właśnie z antybiotykoterapią, z wsparciem.
Mhm.
W tej chwili no, to jest wspaniałe, że mówimy o tym, że jest sposób, żeby, żeby pomóc rodzicom. Tylko teraz jak właśnie wybrać ten właściwy dla, dla naszego maleństwa?
Ja myślę, że przede wszystkim zalecanie probiotyków, czy w ogóle jakichkolwiek preparatów, najlepiej byłoby, czy stosowanie tych pre- probiotyków czy preparatów, najlepiej by było ustalić z lekarzem pediatrą, bo mówimy o małym dziecku.
Mhm.
Natomiast możemy się z całą pewnością opierać na danych naukowych, bo w ogóle z tymi bakteriami w organizmie człowieka jest tak, że to jest bardzo um, obszerny temat, bardzo dużo się go bada, coraz więcej wiemy, ale jeszcze dużo nie wiemy.
Mhm.
I y, najlepiej jest wybierać taki probiotyk, który albo jest w rekomendacjach na przykład Towarzystwa Gastroenterologii, Hepatologii i Żywienia Dzieci y, wskazany jako ten probiotyk do stosowania w kolce, y, albo, y, albo szukamy takiego probiotyku, który znowu ma potwierdzone badaniami naukowymi działanie właśnie w tej sytuacji. I tu znowu wracam do tego specjalisty, czyli lekarza, czy najlepiej pediatry, bo to on powinien znać te zalecenia i jego powinniśmy zapytać, jaki probiotyk mogę stosować przy kolce, czy przy jakichkolwiek innych problemach z układem pokarmowym.
Absolutnie porada lekarza jest bezcenna, ale wiemy też, że chcemy już natychmiast, szukamy, no jesteśmy świadomymi rodzicami, szukamy te, tych informacji, natkniemy się na wieloszczepowe, jednoszczepowe, jak się w nich odnaleźć, które zastosować przy takim maleństwie, no bo mówimy tak naprawdę o, o dzieciach od pierwszego, kolka dotyczy dzieci pierwszego właściwie dnia, może dotyczyć życia, prawda?
Mhm. Mhm. Jeśli chodzi o kolkę, to ona no według definicji powinna się pojawić po trzecim tygodniu życia.
Mhm.
Raczej nie mówimy o kolkach u młodszych dzieci, u tych takich całkiem w pierwszych dobach po porodzie.
Mhm. No, w trzy tygodnie to i tak, prawda, to jeszcze kruszynka.
Tak, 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 to jest nadal noworodek. I jeśli chodzi o wybór tego probiotyku, no to musimy wybrać taki preparat, który jest przez producenta rekomendowany do stosowania u takich małych dzieci.
Mhm.
Więc y, sprawdzamy, czy preparat ma informację, że można go stosować od pierwszego dnia życia y, i czy ma jakieś potwierdzone działanie właśnie na przykład w kolce.
Mhm. E, czy on w ogóle będzie bezpieczny, tak? Bo przychodzi mi do głowy takie pytanie, y, kiedy, kiedy mam na myśli, wyobrażam sobie maluszka, który płacze takiego, y, to, to czy, czy one są bezpieczne dla dzieci?
Mhm. Wygląda na to, że tak, to znaczy znowu musimy się oprzeć na, na danych naukowych i na e, informacjach, które e, znowu producenci tych preparatów nam dają, czyli wprowadzając produkt na rynek, muszą zapewnić, że będzie on bezpieczny dla tej grupy wiekowej, dla której kierują ten preparat.
Mhm.
Więc jeżeli wybieramy probiotyk, na którym jest napisane, można stosować od pierwszego dnia życia, to możemy go stosować od pierwszego dnia życia w tych wskazaniach, które są tam opisane i w tej dawce, która jest opisana.
To ważne informacje, na które powinniśmy zwrócić uwagę.
Tak jest.
No często czujemy się bezsilni, gdy, gdy dziecko dopada ta kolka. Czy to naprawdę zadziała?
Jest duża szansa, że tak. To znaczy znowu tu musimy wrócić do tych przyczyn kolki, bo jeżeli faktycznie ta kolka i to zachowanie dziecka, ten płacz nieutulony wynika z bólu brzucha, to czy z takiego nasilonego odczuwania może tych dolegliwości jelitowych, to probiotyki faktycznie mogą spowolnić, znaczy nie, to probiotyki faktycznie mogą skrócić czas trwania tego płaczu i poprawić jakość życia dziecka, no i przez to też jakość życia rodziców.
Mhm. Wspomniała Pani o mikrobiocie jelitowej. Dużo się teraz o tym mówi. Czym ona właściwie jest i, i czy noworodki już się z nią rodzą?
Mikrobiota jelitowa, w zasadzie mikrobiota całego naszego organizmu, no to jest zbiór takich i bakterii, i grzybów, i, i wirusów nawet, które zasiedlają nasz organizm, nasz układ pokarmowy i one mm, żyją we współpracy z naszym organizmem. To znaczy my potrzebujemy tej mikrobioty do prawidłowego funkcjonowania, nasz organizm jej potrzebuje i odwrotnie, czyli ta mikrobiota korzysta z, jakby z nas jako, jak, jako miejsca w zasadzie do mieszkania. No i współżyjemy z tą mikrobiotą na co dzień. Natomiast czy my się z nią rodzimy? Wygląda na to, że do niedawna naukowcy uważali, że nie, że, że, że człowiek w życiu płodowym nie ma kontaktu z mikrobiotą matki, no bo to od tego się musi zacząć. Mikrobiota jest przekazywana dziecku w czasie porodu od matki lub z otoczenia, w którym dziecko się rodzi, bo to też, też od tego zależy. Natomiast pojawiają się takie doniesienia naukowe, które mówią o tym, że w krwi pępowinowej, w łożysku są ślady D N A bakteryjnego z tej mikrobioty matki, co oznacza, że prawdopodobnie dziecko już w życiu płodowym jednak ma kontakt z tą mikrobiotą matki. Natomiast później w czasie porodu to jest taki pierwszy newralgiczny moment, w którym ta mikrobiota się będzie kształtować, dlatego że dziecko przechodząc przez drogi rodne ma kontakt z tą mikrobiotą matki i z pochwy, i z odbytu, z okolic odbytu.
Mhm.
I to jest bardzo dobrze, dlatego że to właśnie jest moment, w którym te bakterie charakterystyczne dla mamy zasiedlają ciało dziecka. I to nie tylko skórę, też układ pokarmowy właśnie i oddechowy. No a później jak dziecko ma kontakt skóra do skóry z mamą, na golaska, to też te bakterie, które są na skórze mamy, na brodawkach piersiowych, w mleku też są dziecku przekazywane.
Też nie zawsze się udaje, prawda, urodzić siłami natury, albo jakieś inne czynniki zaburzają tę mikrobiotę. Jak wspomóc ją u maluszka?
Rzeczywiście jest tak, że dzieci, które się rodzą w taki niezupełnie fizjologiczny sposób, czyli na przykład um, przez cesarskie cięcie albo rodzą się naturalnie, ale nie są karmione piersią, albo gdzieś tam się dzieje coś, co powoduje, że ten poród odbiega od takiego zupełnie fizjologicznego, no to mikrobiota u tych dzieci wygląda nieco inaczej niż u tych, które się rodzą naturalnie i są karmione piersią.
Mhm.
I rzeczywiście to wsparcie na przykład probiotykoterapią może być dobrym pomysłem i może być um, rekomendowane i, i stosowane przez rodziców, bo dzięki temu mamy szansę na jakby zbliżyć się do tej mikrobioty, którą miałoby dziecko, gdyby się urodziło naturalnie i było karmione piersią.
Mhm.
Jest też tak, że jeżeli dziecko rodzi się przez cesarskie cięcie, to warto zadbać czy prosić o to, żeby jak najszybciej miało właśnie kontakt skóra do skóry z mamą i żeby było nakarmione piersią, bo to mleko mamy to jest drugi newralgiczny moment, w którym dziecko dostaje mikrobiotę swojej mamy i dostaje ją bezpośrednio do układu pokarmowego, no bo będzie się karmić tym mlekiem mamy, a mleko kobiece ma nie tylko te bakterie, które są charakterystyczne dla mikrobioty mamy, ale też ma takie składniki prebiotyczne, czyli wspierające tą mikrobiotę, no i dużo innych super korzystnych składników, które pomagają się rozwijać organizmowi dziecka, wspierają odporność, ale mają ogromny wpływ również na to, jak się kształtuje ta mikrobiota.
Mhm. Wiemy już, że probiotyki mają, mogą mieć ogromne znaczenie w tym okresie. To dobry to znaczy jaki?
Dobry probiotyk?
Tak.
Myślę, że dobry probiotyk to jest taki, który nie jest zbiorem jakichś tam bakterii, tylko wiemy, że są tam konkretne szczepy bakteryjne, które mają udowodnione działanie wpływające na to, co chcemy osiągnąć. Czyli jeżeli potrzebujemy probiotyku, który będzie wspierał zmniejszenie się objawów kolki, no to wybieramy probiotyk, który ma konkretny szczep zmniejszający czas trwania w kolkach.
Mhm. A czym się różnią jednoszczepowe od wieloszczepowych?
Jednoszczepowe probiotyki mają ten jeden szczep bakteryjny, który ma konkretne działanie, może być też, mogą być też stosowane w konkretnych sytuacjach, na przykład w biegunkach.
Mhm.
Natomiast probiotyk wieloszczepowy ma, charakteryzuje się tym, że tam jest kilka szczepów bakteryjnych, kilka, no kilka. Jest tam kilka szczepów bakteryjnych, które ze sobą mogą um, tak synergicznie działać, czyli współpracować i w efekcie po- mogą pozwolić na po prostu skuteczniejsze działanie.
To które z nich warto zastosować przy kolce?
Dobrze jest wybrać taki probiotyk, który daje nam szansę na osiągnięcie tego efektu właśnie zmniejszenia objawów kolki.
Wiemy już, że nasze dziecko ma kolkę. Podajemy probiotyk. Jak długo go dawać?
W badaniach zwykle jest stosowany probiotyk przez dwadzieścia jeden dni i najlepiej jest podawać probiotyki według rekomendacji po prostu producenta.
Mhm. I po tym czasie powinniśmy jakąś zmianę zaobserwować u naszego maluszka?
Powinniśmy, tak. W tym czasie powinno być widać efekt działania tych probiotyków, dlatego że one będą wpływać po prostu na to, jak kształtuje się ta mikrobiota, jak ona funkcjonuje też i jak działa w związku z tym układ pokarmowy dziecka, też stan zapalny w tym układzie pokarmowym, bo probiotyki go powinny zmniejszać.
<laughs> Mhm. To jest bardzo pocieszające dla rodziców, że, że jest jakaś pomoc. Jakbyśmy miały to podsumować. Zaczyna nam dziecko płakać. Sprawdzamy, szukamy w internecie, pytamy lekarza, spełnia wszystkie objawy, że niestety jest to kolka.
Mhm.
Co robić? Jak pomóc?
Jakbyśmy miały podsumować wszystkie wskazówki dotyczące um, radzenia sobie z objawami kolki, to zaczęłabym od tego, żeby właśnie najpierw sprawdzić, czy dziecko nie ma jakichś problemów zdrowotnych, czyli skonsultować się z lekarzem pediatrą, ale też przyjrzeć się takiej codziennej higienie życia, czyli ograniczyć nadmiar bodźców, ograniczyć um, kontakt też z osobami, które się pojawiają gdzieś w domu obcymi, czyli zmniejszyć ilość po prostu takich bodźców na co dzień. Póki dziecko trochę nie podrośnie, to nie znaczy, że się mamy zamykać w domu zupełnie i nie wychodzić z niego. Ale może nie chodźmy z dzieckiem do hipermarketu, czy gdzieś tam, nie wiem, do parku rozrywki i na basen, gdzie jest bardzo dużo ludzi. No i zadbajmy o to, żeby mieć dużo kontaktu z dzieckiem, takiego skóra do skóry, dotykania, przytulania, noszenia. Ja wiem, że się mówi, że dziecko się przyzwyczai i potem się nie odzwyczai, ale to jest nieprawda. One wszystkie potem w pewnym momencie mówią: mamo, daj mi spokój i idą gdzieś sobie dalej. To jest po prostu okres, w którym dziecko potrzebuje być w kontakcie z rodzicem, więc trzeba je dużo przytulać i najlepiej skóra do skóry. No i jeżeli, jeżeli te wszystkie rzeczy zrobiliśmy, no to możemy też zastosować probiotykoterapię, możemy też zastosować masowanie brzuszka, możemy też poprosić lekarza o ewentualnie jakieś leki, bo są też leki, które mogą zmniejszać te gazy w, w jelitach, ale to już jest rekomendacja pediatry.
Mamy zalecenie. Probiotyk, chcemy pomóc w kolce. Jakieś praktyczne wskazówki dla rodzica, który ma wybierać, idzie i, i chce kupić probiotyk dla swojego dziecka.
Jeśli musimy wybrać, to myślę, że po pierwsze najważniejsze jest to, żeby wybrać te probiotyki, które mają określone i jasno wymienione szczepy bakteryjne, czyli nie wszystkie bifidobacterium, tylko konkretne szczepy.
I to jest pierwsza wskazówka. Po drugie, dobrze jest wybierać takie probiotyki, które wymagają przechowywania w lodówce, dlatego że to nam daje gwarancję, że będą bardziej trwałe po prostu te, te bakterie.
Mhm.
I można też skorzystać z takich preparatów, które są dostępne na rynku polskim i mają specjalne systemy pozwalające na aktywację tych, tych szczepów bakteryjnych w ostatnim momencie, czyli po prostu jak najdłużej będziemy mogli korzystać z całej, z całego potencjału tego, tego preparatu.
Okej, czyli szczepy bakteryjne, przechowanie w lodówce i sprawdźmy sposób otwierania probiotyku.
Tak jest.
Warto w ogóle chyba mieć probiotyk w domu, można się zaopatrzyć jeszcze w ciąży, bo jest cały szereg zastosowań, nie tylko kolki. Do czego jeszcze nam się przyda?
Probiotyk można stosować w różnych sytuacjach i w zależności od tego, no w zasadzie co się dzieje z dzieckiem, też mamy w czasie ciąży, w czasie karmienia piersią mogą stosować probiotyki, bo dorośli też nie zawsze mają optymalną mikrobiotę. Natomiast w przypadku dzieci probiotyki mogą być też wsparciem w takich dolegliwościach układu pokarmowego typu bóle brzucha, biegunki, zaparcia różnego rodzaju, właśnie takie problemy trawienne.
Mhm.
Poza tym pamiętajmy też o tym, że mikrobiota wpływa na odporność organizmu, dlatego że jeżeli mikrobiota jest prawidłowo, prawidłowo funkcjonuje, to zmniejsza się stan zapalny w organizmie. Czyli jak mamy zapalenie, no to znaczy, że coś jest nie tak. Jeżeli mikrobiota działa dobrze, to ten stan zapalny będzie mniejszy i to też wpływa na odporność, na układ odpornościowy, jego mobilizowanie. Więc będzie też, więc można też stosować probiotyki jako taką profilaktykę infekcji. I może być też wskazaniem poród przez cesarskie cięcie, bo tak jak powiedziałyśmy, to wpływa na zmianę tej mikrobioty, nie, tak nieoptymalnie ona się rozwija, więc może być też wsparciem właśnie probiotykoterapia.
Mhm.
I u dzieci, które urodziły się przedwcześnie, też można stosować probiotyki, wtedy już zdecydowanie na podstawie decyzji neonatologa, który się zajmuje maluszkiem.
To jest wspaniałe, że są metody, że można pomagać, można wspierać e, układ i mikrobiotę naszych maluchów. Ja bym do tego jeszcze dodała jedną rzecz, że spróbujmy znaleźć dla siebie chociaż chwilę w tym wszystkim, bo nie jest to łatwy czas, ale to mija i warto dbać również, również o siebie, chociaż parę minut dziennie. Dziękuję serdecznie.
Zgadzam się. Dzięki wielkie.